Cześć kochani, zapraszam Was na Get Ready With Me. Już z tydzień się nie malowałam, słuchajcie, nadszedł czas, żeby wypróbować trochę nowości. Jestem w domu, siedzę w domu, więc co mamy do roboty? Zacznijmy sobie od bazy i od pędzla, który widziałam już na amerykańskim YouTubie. Jest to pędzel Real Techniques wykonany prześlicznie, naprawdę świetnie wykonany, bardzo gęste włosie. I ten pędzel służy do bazy, ale widziałam, że dziewczyny na YouTubie go wykorzystywały również do podkładu i tak chcę to zrobić, żeby pomalować się też, nałożyć też podkład tym pędzlem, ale zacznijmy od bazy faktycznie. Podobno jest to świetny zamiennik tego podkładu z jakoś tak, ale wiecie, o które pędzle mi chodzi, o te oryginalne szczotki, które są kosmicznie drogie. Nie miałam ich, więc nie wypowiadam się. Mam też umyte świeże włosy, później Wam się pokażę, jak już włosy ułożę. Na razie wiecie dobrze, że mamy włosy odgarnięte. Najpierw baza z doktora Jarta. Słuchajcie, wróciłam do niej i to jest baza, którą polecam każdemu, kto ma jakiekolwiek problemy z zaczerwienieniami, czyli większość z nas. Większość z nas ma problemy albo z trądzikiem, albo z naczynkami. Tak według badań Polki, Polacy mają takie cery. Nie wynika to tylko i wyłącznie z predyspozycji genetycznych i tak dalej, ale również z czynników środowiskowych, smogu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc chcemy sobie tą czerwoność na twarzy zminimalizować. Krem z doktora Jarka Cicapair polecam każdemu, polecam nawet facetom. Ostatnio właśnie kolegom też polecałam, kupują sobie i są zadowoleni, bo tego nie widać na twarzy, a zdejmuje Wam zaczerwienienia i wygładza tak optycznie, a nie jest to podkład, także i ma też zalety kremu, więc to jest lepsze niż ten sławny Flormar. Jest trochę drogi, ale jest bardzo wydajny, więc starczy Wam na długo. Dobra, pokażę Wam i przy okazji wypróbuję sobie ten pędzel, jak on działa. Jezu, jakie to jest miłe. On trochę bieli ten krem, ale poczekajcie. Zaraz jak się trochę z cerą połączy, to będzie mieć już spoko kolor. I przez to, że on ma te zielone pigmenty, to on nam trochę kamufluje te zaczerwienienia. I cera wygląda naprawdę o połowę lepiej. Jakoś lepiej mi się, powiem Wam, już tutaj jest kolor. Lepiej mi się go nakłada palcami niż może akurat ta baza, nie wiem, może do jakiejś innej bazy będzie lepszy ten pędzel. Natomiast lepiej mi się nakłada ten krem palcami, jako że palce rozgrzewają nam ten produkt i od razu te pigmenty z niego wychodzą. No fantastyczny produkt. Zobaczcie, jak szybko, jak dużo mi zakamuflował. Tak naprawdę mogłabym sobie użyć tylko kamuflażu w kilka miejsc i tak iść. Naprawdę, bardzo naturalny efekt. Najlepszy, najlepszy ze wszystkich to jest ten krem. Erborian też ma bardzo dobry, ale ten jednak jest moim zdaniem jeszcze lepszy. Także to pierwszy krok. Teraz użyję sobie przede wszystkim tego pędzla, chcę użyć do podkładu. Zobaczcie, jak się sprawdzi. Użyję Lancome Teint Idole Ultra Wear w kolorze 025, to jest mój kolor. I słuchajcie, zobaczymy, jak się sprawdzi właśnie ten pędzel do podkładu. Zrobię sobie kilka takich kropek na całej buzi. Jest bardzo ogólnie miły. Zobaczymy, czy nie zje mi za dużo podkładu.
Ja w ogóle bardzo lubię nakładać podkład oraz inne kosmetyki pędzlami. Bardziej niż jajkiem. Nie wiem czemu. Może dlatego, że nie muszę dotykać, tylko rączką trzymam. Wygodnie się, powiem Wam, trzyma tą rączkę. Wygodnie się tutaj manewruje. Nic się nie wyślizguje. Bardzo fajny pędzel. Ja za niego zapłaciłam około 100 zł, więc jest drogi, ale jest to pędzel już takiej, wiecie, super luksusowej jakości. O nie, wyjęłam sobie korektora, zaraz jeszcze wrócę do korektora. I mam tu jeszcze kilka innych śmiesznych pędzli. Robię pełne Get Ready With Me, bo wiem, że lubicie się szykować. Wprawdzie zrobię fryzurę osobno, bo chcę osobny film nagrać, ale będzie też fryzura na koniec. No, powiem Wam, że raz, dwa. Dobrze mi się rozkładało ten podkład. Pod oczy nakładam sobie korektor z It Cosmetics Bye Bye Under Eye Full Coverage i mam go w kolorze Light Tan, więc niech Was nie zwiedzie nazewnictwo. Ja mam 14,0 W, czyli Warm, i on wcale nie jest taki ciemny. Ja sobie go też, słuchajcie, specjalnie wybrałam w tym kolorze, bo nie chciałam właśnie, żeby był zbyt jasny. Nie chciałam takiego efektu białych podkówek pod oczami. Nałożyłam sobie też na pędzelek, nałożę też w kilku miejscach na twarz. Tu co jeszcze prześwituję, nie chcę już więcej podkładu dokładać, kolejne warstwy. I to jest bardzo, bardzo gęsty, taki napigmentowany korektor, który świetnie się wtapia w cerę. W ogóle nagram Wam też osobny test It Cosmetics, bo kupiłam sobie bardzo dużo rzeczy. Dostałam kilka na evencie, jak marka wchodziła do Polski. Natomiast też sobie bardzo dużo kupiłam i chcę Wam nagrać pełną taką recenzję całej marki, bo marka jest bardzo ciekawa. Uważam, że jedna z ciekawszych premier ostatniego czasu. Kosmetyki dostępne w Douglasie. Zresztą linki do wszystkich kosmetyków, których dzisiaj używam, znajdziecie w opisie jak zawsze. Ja Wam nie podaję cen, bo zawsze mnie pytacie, dlaczego nie ma cen. No bo to jest pójście na łatwiznę, wiecie co? <laughs> Nie podam Wam cen, tak czasem mówię, co ile kosztuje, ale sprawdźcie sobie, bo po prostu w zależności od tego, jaka jest aktualnie promocja w danym sklepie, będą różne ceny. W różnych sklepach różne ceny, różne promocje, różne kupony się nakładają, wiecie, różne te takie dodatki, takie jak Letyshops, no wiecie, są różne, różne zniżki, więc nie chcę Wam tutaj tego psuć, po prostu zostawiam Wam linki. Zawsze możecie też doczytać informacje o produkcie, dlatego też zawsze linki, staram się też Wam pisać zawsze kolor podkładu, korektora, żebyście sobie mogli doczytać o samym produkcie już na stronie producenta. Bardzo fajny korektor, słuchajcie, bardzo go lubię. Troszkę się zbiera, to nie jest tak, że on się zupełnie nie zbiera, na prezentacji mówiono, że on się zupełnie nie zbiera. Natomiast odrobinkę się zbiera, ale nie jakoś bardzo. Resztkę nałożę sobie na powiekę. Co mi zostało tu na pędzelku? A pędzelek mam z Sephory, to jest bardzo fajny pędzel do korektora i to jest Airbrush Concealer 57. Też postaram się Wam go znaleźć, bo to jest syntetyczny, taki idealny pędzel, który imituje nam, tak jakbyśmy palcem nakładali. Także świetny do nakładania takich kosmetyków jak bazy czy właśnie korektor. No i co, fajnie się to wtopiło. Naprawdę bardzo fajny korektor i bardzo fajny pędzelek. Dobra, teraz sobie to utrwalimy i mam tutaj puder właśnie też z It Cosmetics. Używam go od tamtego spotkania z marką. Powiem Wam, że mój ulubiony puder ostatniego czasu, naprawdę. Dobra, biorę sobie pędzelek Sephora 91, ten duży. Nakładam tu. Bardzo fajny puder, nie zawiera talku, dla tych, co się interesują. I matuje naprawdę na cały dzień. Trzyma się bardzo dobrze na twarzy i sprawia, że każdy mój podkład trzymał się lepiej. Więc naprawdę to działa. Teraz, kochani, zrobimy sobie bronzer i rozświetlacz. I mam tutaj dwie nowości z Clinique. Nie używałam, zobaczymy sobie teraz wspólnie. Bronzer nazywa się Solar Pop i to jest Flower Bronzer. Nie wiem, czy on ma drobiny, czy nie. Wygląda bardzo ładnie, ma taką bardzo ładnie zrobiony. Ma delikatny połysk. I użyję sobie kolejnego śmiesznego pędzla z Real Techniques, takiego fajnego zestawu, który też sobie właśnie kupiłam. To jest do bronzera, też do konturowania i to jest, nie wiem, chyba tutaj do oka, do konturowania może nosa. W każdym razie są to pędzle do konturowania. Bronze, highlighter i shadow, tak się nazywają, czyli takie trzy ścięte. Zobaczymy. Jestem ciekawa, czy ten pędzel do bronzera fajnie się sprawdzi i czy ten bronzer się fajnie sprawdzi, więc dzisiaj mamy taki zbiorowy test. No ale bardzo delikatny ten bronzer. Bardzo delikatny. No ale fajnie tak delikatnie konturuje. Trochę mi zdejmuje ten pędzel puder. To mi się nie podoba. Spróbujmy sobie tym małym pędzelkiem, jak to będzie z konturowaniem tutaj. O, fajnie dociera. No, można sobie ten kontur wyrysować, ale teraz wrócę tu pudrem. Ok, jest ok. Naprawdę fajnie oba produkty. Myślę, że delikatne takie konturowanie, delikatny bronzer. I teraz rozświetlacz. Zobaczymy, jak będzie wyglądał Lunar Pop. Dawno żadnego rozświetlacza z Clinique'a nie było. Tak naprawdę ostatnie były te w sticku i to było dawno. Także tym, nie wiem nawet jak nakładać tym produktem. I zobaczymy, czy w ogóle on będzie intensywny, bo tutaj nie jest jakiś powalający, jest raczej taki przejrzysty. Ulala, co tu się zadziało? Ok, wracamy do rozświetlacza i zobaczymy, czy będzie glow. Jest glow, bardzo delikatny, taki dzienny. No, jak na Clinique to i tak jest spoko. Zawsze z Clinique'a używałam sobie tego cienia kwiatkowego, bo w Clinique'u nigdy nie było takiego intensywnego rozświetlacza. Ale ten jest bardzo dzienny, taki bardzo, bardzo dzienny efekt. Taki neutralny, bardzo neutralny. Okej, to można tak zostawić, ale ja sobie użyję tutaj mojego rozświetlacza Cookie z Benefitu, który uwielbiam. Ostatnio to jest mój ulubiony rozświetlacz, który daje oślepiający blask i sobie go dołożę tutaj tylko na te miejsca. I już o to mi chodziło. Pokażę Wam teraz mały trik. Możecie się ze mnie śmiać, ale jeżeli macie, tak jak ja, strupki, jakieś niedoskonałości, które wystają ponad skórę, a których nie chcecie już czegoś tam mocno kamuflować, wystarczy, że weźmiecie sobie brązowy liner. Ja sobie użyję linera z Benefitu, Roller Liner. Może być też czarny, jeżeli macie ciemniejsze włosy, ale brązowy wygląda naturalnie. I zrobimy sobie mały pieprzyk. Wiem, że to jest śmieszne, ale zobaczcie. Robicie sobie taki pieprzyk i bierzecie sobie z powrotem puder lub tutaj gdzie mieliście podkład, albo po prostu paluszkiem. I wygląda to bardzo naturalnie. Pokażę Wam jeszcze w jakimś miejscu.
O, palcem nawet lepiej. To po prostu wygląda jak takie pieprzyki, piegi, coś takiego. Bardzo naturalnie. I możemy sobie wziąć naszym, tutaj gdzie mieliśmy podkład, odrobinkę to przyklepać. Ok. I wygląda to jak pieprzyki, więc bardzo naturalnie. A nie musicie się tym przejmować, że macie, wiecie, jakieś wystające krosty. Nikt się nie będzie tutaj dopatrywał jakichś dziwnych rzeczy. Także to był taki mój mały trik. Teraz bym sobie chętnie zrobiła brwi i słuchajcie, mam tutaj nową paletę z Benefitu, jeszcze nie używaną, jeszcze nie dotykaną, więc zrobimy sobie brwi razem. Light Medium. Mam też ciemniejszy kolor, jak chcecie, zrobię Wam osobny film, osobny test. Mam tutaj też dwa pędzelki podwójne, więc w sumie cztery do malowania. Są trzy woski, dwa kolorowe, jeden transparentny i mamy też cztery kolory cieni, więc jest to bardzo fajne rozwiązanie, duży wybór. Możemy sobie też stopniować, jeżeli chodzi właśnie o intensywność cieni. Użyję sobie tego pędzelka z Benefitu, on jest po prostu wygodniejszy. Też Wam go linkuję, fantastyczny, fantastyczny aplikator. Co najpierw możecie zrobić przy właśnie takiej paletce, bo ja w ogóle kocham paletkę Browsings, a ta jest ogromna i ma jeszcze <laughs> większy wybór. Możecie sobie najpierw te brwi uczesać woskiem i później dopiero je wypełniać, albo robić na odwrót, jak Wam się podoba. Więc najpierw może użyjemy sobie kolorowego wosku, tego pierwszego. One mają delikatną barwę i przeczeszemy sobie właśnie tą szczoteczką, wczeszemy ten wosk brwi. Moje brwi mają na sobie hennę, więc trochę koloru jest. Kwestia uczesania wosków. Widzicie, już mamy delikatny kolor nadany, może nie jakiś intensywny, ale coś tam widać. I po prostu jak mamy wosk nałożony, to czasem nam jest łatwiej resztę umalować. Ten wosk naprawdę trzyma nam te brwi na miejscu przez cały dzień. Teraz użyję sobie tego pierwszego koloru z palety, on jest bardzo jasny i wypełnię sobie tutaj brwi z przodu. Delikatnie. I teraz schodzę niżej, drugi kolor. I ponieważ one są już sklejone trochę tym woskiem, to jest o wiele łatwiej i to się zamienia w taką ala, mogłabym powiedzieć nawet pomadę. Bardzo lubię te pudry, one są fantastyczne do brwi, takie idealne. Konsystencje mają bardzo kremowe, dobrze się trzymają. I nadmiar wyczesuję. I jeszcze ciemniejszy kolor. Tutaj mam taki cieplejszy, ten jest zimniejszy, ten jest cieplejszy, a wezmę ten ostatni i zrobię sobie końcóweczkę tym właśnie najciemniejszym kolorem. Najjaśniejszy kolor zaznaczam przód. Jeszcze zawsze sobie sprawdzam tutaj pod spodem. O, w tym miejscu, żeby wyrównać sobie tutaj tą linię w razie czego. Fajny jest ten jasny kolor, bo on nie jest taki, wiecie, nie daje intensywnego jakiegoś zabarwienia, ale nam jednak wypełnia tutaj te luki. Tak bardziej to naturalnie wygląda. I teraz, co możecie zrobić na koniec, to palcem, małym palcem wziąć sobie, lub właśnie tym aplikatorem, który macie dołączony, wziąć sobie bezbarwny wosk i uklepać brwi na miejscu. Już nie musicie tego robić aplikatorem tym dużym.
Albo mały aplikator, albo właśnie palcem. Ja mam dużo takich sztywnych, pojedynczych włosów i to mi wszystko skleja w miejscu i dzięki temu te włosy nam nigdzie nie uciekną. Ok, robię drugą brew i do Was wracam. Ok, brwi mamy zrobione i przejdźmy sobie w takim razie do cieni. Cienie, słuchajcie, nie używam ich jeszcze, to jest Tom Ford Pretty Baby 25. Miałam kiedyś jedne cienie z Toma Forda i chyba je oddałam w końcu mamie. Nie pamiętam czy tak, chyba je oddałam mamie, bo nie podobało mi się do końca połączenie kolorystyczne. Tutaj mamy takie przydymione lila brąz, takie dosyć nietypowe połączenie kolorów. Spodobało mi się, no bo wszędzie mamy w kółko to samo. Na początek sobie tylko zrobię highlight tym małym pędzelkiem z Real Techniques, także o, to będzie fajny pędzelek do takich detali. Także pomyślałam, że będzie fajną paletą, taką trochę inną niż wszystkie, gdzie nie mamy koloru bazowego, nie mamy, wiecie, takiej typowej bajki kolorystycznej jak wszędzie. Ani ciepłe, ani zimne, wiecie, coś innego. Także zobaczmy, jak się sprawdzą te cienie. Zacznę sobie od tego najjaśniejszego. I ciężko mi określić ten kolor. To jest taki między szaro, lila, lekko satynowy. Nie wiem, co to jest za kolor. Wydaje mi się, że te kolory są takie, że w ogóle te cienie są takie troszeczkę odrobinę bardziej zimne niż ciepłe, ale zobaczymy na oku. Coś innego dzisiaj zrobimy. Nakładam na całą powiekę. Tak, takie brudne lila z szarością, z odrobiną brązu. Fajny kolor. Lubię takie nieoczywiste kolory. Zwykle właśnie te droższe marki, w tych droższych markach można takie różne rzeczy znaleźć. Ten kolor liliowy, który mam tutaj, nałożymy sobie na dół. Akcent. Rzadko robię sobie taki makijaż, a takie makijaże sprawiają, że widać taką moją zieloność moich oczu, bo wszystkie pomarańcze i te wszystkie ciepłe barwy podbijają niebieskie oczy, znaczy niebieskie tony w moich oczach. Ja mam takie, wiecie, niebiesko-zielone oczy. Niebiesko-szaro-zielone, takie nie wiadomo jakie. I właśnie jak robię sobie taki bardziej fioletowy makijaż, to wtedy wybijają mi się bardziej te odcienie zielone. Dobra, teraz użyjemy tego brązu z drobinami, które są delikatnie złote. Kojarzy mi się ten zestaw troszeczkę z cieniami Charlotte Tilbury. Takie właśnie zestawy gotowe na jakieś okazje. Nakładam tutaj wewnętrzny kącik, ten cały ciemniejszy kolor, ale on też jest taki brudno, szaro, brązowy. Myślałam, że będzie bardziej czekoladowy, a on jest bardziej taki szarawy. Dobrze się blenduje, akurat z tym nie ma problemu. Bardzo dobrej jakości cienie widać. Może nie są kremowe, są bardziej suche, ale się świetnie blendują. Widać, że po prostu, wiecie, są zrobione ze świetnych składników, że tak powiem. To rozetrę, żeby nie było żadnych przejść ostrych. I nałożę sobie ten kolor, to jest taki liliowy, połyskujący na duochrom. Nałożę go sobie palcem.
Tutaj na ruchomą powiekę. To jest dzisiaj taki bardzo prosty makijaż. Pierwszy raz używam tych cieni, więc nawet nie wiedziałam, co wyjdzie. Bardzo ładny kolor. On ma w sobie lilię, połyskuje właśnie na lila. Delikatnie taki błękitny nawet. Pokażę Wam zaraz z bliska ten kolor. Lubię takie kolory na paznokciach. Mam to po mamie. O taki kolor, widzicie? Taki duochrom. Także bardzo, ale to bardzo prosty makijaż oczu. Tutaj nie ma nic skomplikowanego. Chciałabym sobie teraz, słuchajcie, wypróbować... Nie, najpierw sobie zrobię kreskę. Masterpiece. Ostatnio Wam pokazywałam w teście tych drogeryjnych kosmetyków. Jeżeli nie widzieliście, to sobie zobaczcie. Mój nowy flamaster do kresek i on jest Masterpiece High Precision Liquid Eyeliner w kolorze Black Onyx i on jest matowy. To mi się w nim podoba, że on jest matowy. Jego minus jest taki, że ma dosyć trudny aplikator. Ja już się nauczyłam z nim współpracować, także po prostu go sunę po linii. Nawet nie próbuję tutaj nic wyrysowywać szczególnie, po prostu sunę go po linii rzęs. I on jest, daje taki efekt, jakbym kredką się pomalowała, ale szybciej się nim maluje niż kredką, wiecie, nie muszę tak rozgrzewać tej kredki. Śmieszne do malowania, bo mam ten taki bardziej kwadratowy aplikator. Robię delikatną jaskółkę i efekt tej jaskółki jest taki rzeczywiście jak przy kredce. Czyli taki idealny do makijażu dziennego. Jakbym sobie po prostu to kredką namalowała. Zupełnie. Także nie będzie to eyeliner dla każdego, to jest taki eyeliner bardziej dla osób, które, wydaje mi się, które właśnie lubią efekt kredki na powiece, a niekoniecznie takiej ostrej, czarnej kreski. On nie jest taki bardzo czarny, on się nazywa Black Onyx, ale on nie jest taki czarny, wiecie, jak smoła. Dla mnie on jest bardziej ciemnoszary. I właśnie posługujcie się nim jak kredką. I mamy krzywe kreski, <laughs> właśnie patrzę. Ta idzie w dół, ta idzie w górę. Już równamy. I równamy je z odległości, słuchajcie. Wtedy przynajmniej widzę. A to bardziej prostuję. Okej, mniej więcej jest dobrze. Podoba mi się dzisiaj to oko takie bardziej smoky, ale w innych kolorach. Dobra, spróbujemy sobie też czegoś nowego. Mam... O, jeszcze wiecie co? Jeszcze mam ten eyeliner od Katosu. Chciałam go sobie nałożyć. Lubię go ostatnio nakładać tutaj na początku. I wszyscy mnie pytają, a co tam masz? A co tam masz? A? Eyeliner z Wibo od Katosu. I on fajnie rozświetla ten wewnętrzny kącik. Zobaczcie. Tylko sam początek i go tak siup. Siup. Nawet nie musi być super zaczęta ta kreska z przodu. I zobaczcie, jak on fajnie ten makijaż zmienia. Od razu zmienia. I jeżeli chodzi o Max Factora, mam tutaj dzisiaj bazę i tusz. To jest z serii False Lash Effect. No i ona jest niebieska, ta baza. Pierwszy raz w życiu używam niebieskiej bazy pod tusz, więc jest to zupełnie nowa sprawa. Max Out Blue Primer. Nie wiem, może po to, żeby... Nie mam pojęcia, dlaczego ona jest niebieska. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy ona ma sprawić, że nasz tusz będzie bardziej niebieski, czy zamiast białego po prostu użyję niebieskiego barwnika, żebyśmy lepiej te rzęsy widzieli. Nie wiem, o co chodzi z niebieskim pigmentem w tym primerze, ale jest niebieski. Nie używam zalotki, jak zobaczyliście, mam teraz bardzo długie rzęsy, używam oleju rycynowego. Olej rycynowy też Wam znajdę. I słuchajcie, od wielu miesięcy już używam. I nie podkręcam zalotką, bo brzydko to wygląda. Są zbyt sztuczne takie, dotykają mi wręcz brwi. Dobra, nałożę też na drugie od razu. Mam strasznie przekrwione dzisiaj oczy, nie wiem, co się dzieje, że są takie zmęczone. I ten tusz, nie używałam go jeszcze, w sensie w tej opcji to jest Deep Raven Black, bardzo ładne opakowanie z takimi skrzydłami. Mam nadzieję, że naprawdę będzie czarny, czarny i pogrubiający. O wow. No po co mi sztuczne rzęsy, jak mam taki efekt? Może właśnie po to jest niebieski ten primer, żeby nam się nie mieszał z tuszem i nie robił, wiecie, szary, tylko żeby było nadal czarne, żeby było ciemno. Super mam rzęsy, super, super, super. No, fajny efekt. Ogromne rzęsy. I słuchajcie, pomadka. I dzisiaj też użyję sobie nowości Tom Ford w kolorze Flamingo 08. Na szczęście nie jest to jakiś mega odblask, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać. O, mamy kolor. Myślałam, że będzie bardziej nudziakowy. Ładny kolor, ale chcę go troszeczkę uspokoić, bo dzisiaj mam bardzo fioletowe oko, nie chcę mieć takiego efektu fioletowo-różowego, więc dołożę sobie Huda Beauty w kolorze Girls Trip. Odrobinę odcisnę i dołożę sobie tego koloru, żeby po prostu sprawić, żeby był bardziej nude. O, i myślę, że teraz to trochę uspokoiło. Wiem, że ten różowy był ładny, ale ja bym go bardziej użyła do kresek, do takiego bardziej pin-upowego make-upu. Dobra, kochani, robię włosy i już do Was wracam. Ok, kochani, i to jest cały makijaż z włosami, tak wygląda. Trochę jak tutaj układałam włosy, poprzecierało mi się to czoło, więc to mnie wkurza, że coś tutaj mi zaczęło prześwitywać. Mogłam sobie jednak trochę więcej podkładu nałożyć na te niedoskonałości. Trochę mnie to teraz irytuje, że tutaj coś na nosie widać tutaj. Ale wiecie, nie szkodzi. Nie szkodzi. Chciałam sobie dzisiaj przetestować nowości. Myślę, że pędzle są fantastyczne. Bardzo mi się podoba ten bronzer z Clinique, jak sobie teraz patrzę w podglądzie, przynajmniej tutaj mi się podoba. Rozświetlacz nie jest szałowy, ale Cookie poratował sytuację. Podoba mi się paleta do brwi, podobają mi się produkty do rzęs. Cienie też są fajne, jeżeli lubicie takie efekty. Darek mnie przed chwilą widział, powiedział, że mu się nie podobam w takich cieniach, nie jest przyzwyczajony, on woli, jak ja jestem w ciepłych kolorach. Także głosujcie na dole, czy wolicie mnie w ciepłych, czy właśnie w zimnych, też czasem tutaj mogę Wam się pokazać. No i to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Odpoczywajcie, kochani, spędzajcie czas z rodziną i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!